Bądź mocny i mężnego serca. Chcę, by moje dzieci były dzielne i by nie były tchórzami. W Biblii znajduje się nawet ostrzeżenie przed tym, co grozi tchórzom, niewiernym, obmierzłym i zabójcom. Gdy przechodzisz ciężkie chwile i znikąd nie masz pomocy, zwykle zaczynasz szukać drogi wyjścia. Pragnienie ucieczki to skutek użalania się nad sobą i poczucia, że coś ci się należy. Uważasz, że zasługujesz na lepsze życie niż to, którego akurat doświadczasz. Lecz myśląc w ten sposób, ignorujesz moją wszechwładzę i nieomylność, bo choć twoja sytuacja w istocie może być bolesna i ciężka, twoje cierpienie nie pójdzie na marne. Znajdź więc w sobie odwagę, aby przyjąć życie takim, jakie jest, ufając, że panuję nad wszystkim i towarzyszę ci w tej walce. Przyjdź do mnie z odwagą w sercu, pokładając we mnie nadzieję. Ja za to ześlę na ciebie liczne łaski i pomnożę twój skromny akt odwagi, umacniając twoje serce.